O, witam synka, co cię tu sprowadza do teściowej? No kochanie, chodź, chodź, siadaj. Słuchaj, mamusiu, a nie wie mamusia, co może w tym roku Kamila by chciała na walentynki, no bo już, no, już ostatnio mi nie szło z tymi walentynkami i pomyślałem, że w tym roku no coś w końcu jej fajnego kupię. No słuchaj, Kamila mi mówiła, trzeci rok z rzędu żeś zawalił, no jeszcze ten rok i... O ja cię kręcę. Mama ma rację, lepiej się zbieram, bo może być ciężko w tym roku. Lecę. Słuchaj stary, w tym roku kupiłem dla Kamili taki prezent, że padnie z wrażenia.
No i zajebiście, w końcu nie będzie marudzić, że znów zapomniałeś o walentynkach.
Dokładnie. A co roku ona jeszcze dodatkowo kupuje takie prezenty, jakiegoś Playaka, Xboxa, mówię ci, będziesz tos.
Ty to masz szczęście, ja oczywiście znów sam.
A no, kurczę, jak to można coś na to zaradzić, ty? Ty, a może jakąś laskę sobie na Tinderze wyrwiesz, co? Dawaj, chodź, zobaczymy. O proszę bardzo, patrz jaka chora antylopka tutaj do ciebie napisała. Człowieku, odpisuj i jesteś ustawiony.
Ty dzięki stary, uratowałeś mi walentynki. Dobra, to ja idę się ogarnę.
Spoko, nie ma problemu.
Co? Dzisiaj walentynki? Boże, nie mam prezentu dla niego. O Boże, o Boże, Boże. Nie mam prezentu dla Michała, co ja teraz zrobię? Ale on pewnie też nie ma prezentu, on zawsze zapomina o walentynkach. Wiem, co zrobię. Zadzwonię do niego i powiem mu, że po prostu olejemy walentynki. Hej, kochanie! Hej!
Hej, wszystkiego najlepszego z okazji walentynek.
O, zobacz, tym razem pamiętałeś. Jestem w szoku. Wszystkiego najlepszego tobie też. Wiesz co, tak sobie myślałam. Długo już jesteśmy razem, prawda? Jakby nie uważasz, że walentynki to trochę przere- przereklamowane święto, może odpuśćmy sobie. W ogóle nie róbmy nic z tej okazji.
No co, ty żartujesz chyba. Przecież wiem, że uwielbiasz walentynki. A w tym roku specjalnie dla ciebie, no tak się postarałem, będziesz zadowolona.
No tak, oczywiście, że uwielbiam walentynki. Wiesz co, tak sprawdzałam cię, czy w ogóle pamiętasz? No. Boże, co ja zrobię? Już nie zdążę nic zamówić, kasy nie mam. Jestem zmuszona pożyczyć trochę kasy. No nic. Mamo, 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 proszę, mam do ciebie taką, ociu, taką malutką prośbę. Pożyczyłabyś mi tak troszeczkę kaski? Tak, Za stówkę.
A czy ty, gówniaro, nie dostałaś wypłaty dwa dni temu? Czemu ja mam ci teraz pieniądze pożyczać?
No wiem, mamusia, jak to wygląda. No tak, była kaska i nie ma, no.
O nie, nie, smarkulo! Koniec pożyczania tych pieniędzy. Tylko by się imprezowało i co? Wynocha!
Ale mamo, to na prezent jest.
Stop! Nie chcę tego słuchać! Wyjazd!
Dobra, nie to nie!
O Boże, o Boże, o Boże, o Boże. Co ja teraz zrobię? Matko. Eee, nie mam kasy, nie mam czasu, co ja zrobię? Wiem, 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 wiem. D I Y. Boże kochany, zrobię mu laurkę. Pomyśl, że go kocham i spędziłam dużo czasu na tym. Genialny pomysł. Kartki, gdzie jest klej? Kartki, dobra. Eee, Boże, jakie to jest paskudne, nie mogę mu tego dać. O. Myśl, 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 na pewno coś genialnego wymyślisz. Laurka nie przeszła, ale co może zrobić? Co mogę zrobić? Co mogę zrobić? Boże, czemu ja na to wcześniej nie wpadłam? Przecież oni uwielbiają cycki, przecież on... Tak, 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 dobra, jest, jestem uratowana. Matko Boska, jak ja wyglądam. Nawet cycki mi nie pomogą. Ech, jestem odrażająca. Trzeba coś z tym zrobić. Dobra. Akcja. I lecimy. Dawaj, dawaj. Co to jest? Co to ma być? O, tak jest. Będziesz gładziutka i piękniutka. Ale jest zarosła. To, to cholera. O Jezu, jaki krzyk. Tak jest. Już piękna. Padnie z wrażenia. Cię zobaczy. No tak. No. Coraz lepiej kamcia. No jeszcze tylko trochę tapety i gotowa.
No, nie, nie jest źle, nie jest źle. Będzie zadowolona. Witaj, przepiękna seniorito. Sprechen Sie miłość? Ty, kurde, więcej dziurek nie ma. Ostatnia dziurka, no. Worot, schudłeś troszeczkę, no. Nie powiem. Nie wygląda to źle. <clears throat> No, no. Będzie dobrze.
Dasz radę, kamcia, dasz radę, kamcia. Dasz radę. Okej.
Mamusia się nie martwi. Taki prezent jej kupiłem, że na pewno będzie zadowolona.
Nie spoj...
Cienka.
Dzień dobry, córeczko.
Dzień dobry.
Stresuję się.
Co ty gadasz, będzie dobrze, ty nigdy na randce nie byłeś.
No z, z Tindera.
O, patrz, patrz, to ona, ty.
Słuchajcie, moi drodzy, mam nadzieję, że film wam się podobał i cieszycie się, że mama Worota wróciła. I oczywiście liczymy, że zauważyliście nową jakość na filmach. Teraz, Worot, ty wchodzisz i mówisz o sprzęcie.
E, a co mam powiedzieć o sprzęcie? No co, no słuchajcie, ostatnio nagrywaliśmy komentary, bo e, mieliśmy problemy ze sprzętem, ale jak widzicie, jest nowy sprzęt. Mamy tylko problemy z mikrofonem, bo został stary, wyszło, że to mikrofon był zepsuty cały czas.
No.
Ale to jutro załatwimy. E,
No i co? Mam nadzieję, że wam się filmik podobał. Pamiętajcie o łapkach, subskrypcji. Napiszcie w komentarzu, e, jaki byście chcieli odcinek następny, będzie nam to bardzo pomocne. I bardzo ładnie teraz zrób tak, żebyśmy ładnie poprosili wszystkich o udostępnienie filmu, ponieważ jak wiecie, no mieliśmy długą przerwę na YouTubie i potem wrzucaliśmy komentary i ja nie wiem, jak algorytm YouTube'a już działa, więc jeśli możecie i film się wam podobał, to bardzo będę wdzięczna, jeśli udostępnicie gdzieś na Facebooku, na Instastory, jak wrzucicie na Instastory, to ja też u siebie wrzucę.
tak.
No. No i ogólnie będziemy bardzo wdzięczni.
Ogólnie rozrywka wraca, a za cztery miesiące zapraszamy was na duży projekt.
A jeszcze nic nie mów, jeszcze nic nie mów.
Jeszcze teraz nic nie będziemy mówić, ale yy, będą fajne rzeczy.
Dobra, trzymajcie się.